Hej, dzisiaj z targów Męska Rzecz w Katowicach.
Girl, holds my
Wystawialiśmy się tam, dlatego że wymyśliliśmy sobie, a może ktoś nas namówił w sumie, że to jest fajny pomysł, żeby się tu wystawić, dlatego że mężczyźni yy, będą lubić takie rzeczy. I teoretycznie tak, też jak myśleliśmy, mówimy, o wszędzie żony się pytają, się pytają, po co tam jedziecie, nie? No właśnie jedziemy tam po to, żeby się wystawić, bla, bla, bla. E, nie zadziałało chyba, wiecie? Targi, mm, chciałem użyć delikatnych słów, takich, wy, y, wiecie, mm, dokładnie wyważonych, nie? Y, to były słabe targi, nie? To były słabe targi i tam ludzie w ogóle byli. Y, co? A, Łukasz podpowiada, że... No, no tak, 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 naprawdę to nie był dobry pomysł po prostu, nie? Fakt, że wczoraj była jakaś impreza, jaka to, jakie to są imprezy, nie? Ale dupa Maryny. Dzisiaj z tych targów byliśmy, są przebiteczki, pooglądaliśmy parę fajnych rzeczy, spotkaliśmy kilka fajnych, konkretnych ludzi, z którymi tam różne rzeczy. No i fajny pomysł też, o, z tym, tym. Mega pomysł, nie? Spotkaliśmy fajną firmę, która yy, się z nami spiknie i no, dużo ludzi narzekało w komentarzach, że o, zapowiadacie, później tego nie robimy. No nie możemy wszystkiego powiedzieć, bo spalimy tematy, nie? Okej. Okay. Pamiętając ostatnią dupę Maryny, która rzeczywiście była słabo nagrana w samym miejscu, ale czas też czas. Najpierw narzekacie, że mało robimy filmików, później jak robimy i wrzucamy byle jakie, no to mówicie, że to są byle jakie filmiki, nie? Większość jednak ludzi w komentarzach w starej dupie Maryny wypowiedziała się, że róbmy to, co robiliśmy do tej pory, tak robimy. Robimy to, co było robiliśmy do tej pory, nie? Czyli żyjemy swoim życiem, można powiedzieć, nie? Yy, komentarze jakie były. Mora Companion yy, nie różni się niczym od... Yy, robi tą samą robotę co Garberg, nie? Nieprawda, jak może Mora Companion za czterdzieści pięć złotych robić tą samą robotę co Garberg, który ma cztery i pół milimetra grubości, przepraszam, trzy przecinek dwa milimetra albo trzy przecinek pięć, coś takiego i ma full tank, nie? Nie da się porównać noża Za dużo pizzy. Nie da się porównać noża z tym hidden tangiem do full tanga. No nie ma takiej możliwości, więc Mora Companion nie robi tego samego co Garberg, nie? Chcecie więcej filmików? Bo tak piszcie w komentarzach. Chcecie więcej filmików. Musicie klikać te reklamy, co tam się pojawiają. Pojawia się, kliknijcie, później zamknijcie, kliknijcie, zamknijcie, kliknijcie, zamknijcie. Dlatego, że to jest też możliwość i pokazuje, że same lajki na tych filmikach też nie powodują tego, nie? Klikajcie te reklamy, reklamy płacą jacyś tam inni ludzie, z tego są pieniądze, nie? Ludzie na rolkach, nie? Oczywiście, że dla nas żadne pieniądze, bo to wiecie. Natomiast to pokazuje, że coś tam się dzieje, nie? Film o szpeju strzeleckim. Najwięcej komentarzy dostał film o szpeju, szpeju strzeleckim, naszym, który wykorzystujemy na strzelnicy. Tak, zrobimy taki filmik, rzeczywiście to jest fajny pomysł. Mieliśmy już od dawna taki pomysł, żeby zrobić taką, taki długi filmik. Tylko pytanie, czy wy to przetrwacie, bo to będzie czterdzieści pięć minut gadania. Patrząc na film o Bobie, to rzeczywiście tam dużo ludzi to obejrzało. Natomiast zastanawiamy się nad tym, czy zrobić trzy osobne, pierwsza linia, druga linia, trzecia linia, czy zrobić po prostu jeden filmik długi, gdzie będzie wszystko to omówione dokładnie. Tylko tak jak mówię, to będzie długi filmik, gdzie będzie bardzo dużo różnych rzeczy, tematów takich, że to wiecie, takie posłuchanie przy ognisku. Więc też w komentarzach dajcie znać, a my i tak zrobimy po swojemu też, ale byśmy chcieli się czymś sugerować, nie? Rowerek piętnaście, taki gościu nick ma. Wytłumacz, o co chodzi, bo my nie rozumiemy, o co chodzi, więc wytłumacz, o co chodzi. Pytanie było, w jakich butach, nie wiem, czy teraz będziemy słychać, bo tam losowanie, super imprezy.
Panie i panowie, czas również na kolejne losowanie. Tutaj profesor jeszcze prezentu od firmy G M.
Pytanie padło, czy w jakich butach byliśmy na przejściu ostatnio, z, znaczy ostatnio, ze Świnoujścia do Helu, w Mountain Trainerach, taki dokładnie.
To jest strefa związana z wyścigami samochodowymi. Bartek Mielecki to osoba, która no, jest ważną postacią w zmaganiach wyścigowych.
Łukasz, pokaż, pokaż do kamery. Mountain Trainer to jest, to już jest stary model. To już jest stary model, teraz już, teraz już, a nie, to jest nowy, czy tam średni, my byliśmy w żółtych starych, a teraz będą, teraz będą nowsze.
Młody człowiek, który cały czas no, wspina się w tej długiej hierarchii wyścigowej i daje radę.
Teraz też ciekawostka, z jedną firmą może się spikniemy, popatrzyliśmy, jakie mają buty, a może się uda, nie?
Jest nagroda niesamowita, nie ma co ukrywać.
Kolejny komentarz.
Bo to jeden z jednych z kilku względem Europie profesjonalnych symulatorów wyścigowych, potomkiem Bartka Mieleckiego.
Chińszczyzna to chińszczyzna, nie? Nie będziemy porównywać produktów chińskich, podróby jakichś innych produktów, bo chyba że coś fajnego, takie na zasadzie, że o kurka, nie? Łukasz nosi militarkę, yy, podróbę military Spyderco, nie?
I teraz można losować. Spośród osoby wyłonimy tutaj nasze kupony konkursowe.
A tylko dlatego, że nam się jakoś to udało kupić w ogóle, nawet się tym nie chwalimy, że to i nie mówimy nikomu, kup sobie takie coś, bo nie działa, ta liner się nie blokuje, śrubki wypadają.
Bartek idzie z nami?
Nie porównujemy gównianego produktu chińskiego do jakiegoś innego, nie?
Jak chcesz, ty decydujesz.
Czyli podróbek, podróbek jakichś innych rzeczy nie, nie będziemy komentować, nie?
Cały dzień na torze.
Chyba rzeczywiście wpadnie w ręce coś, to jest warte do kupienia, bo taka chińszczyzna czasem jest, ale chińszczyzna to z reguły jest chińszczyzna, nie?
Dziewczyna
Czyli firma, która jest gdzieś tam umiejscowiona i robi w Chinach, to jest coś innego niż Chińczycy kopiują innych ludzi na świecie, nie?
Emanuela Szybiarska, nie wiem, czy dobrze odczytuję. Tak?
To jest coś innego, nie?
Jesteś?
Maczety. Czy w Polsce, czy używamy maczet w Polsce?
No to jest znowu jakiś czar. Niewiele osób, właściwie nie wiem, czy kilkadziesiąt, ale kilkaset kuponów i losujemy dziewczynę, która zmiana widowni.
Nie, nie używamy maczet w Polsce. Dlaczego? Bo w Polsce roślinność z reguły jest twardsza niż w dżungli i ta maczeta, rąbanie cienką maczetą nic nie daje, nie?
I robi to wrażenie.
Jedyny produkt, który by się sprawdził w Polsce, którego używamy, to jest brytyjski golok, nie?
Tak się losuje. Bartek, gratulacje.
Ale to nie, na drzewo jest za yy, zbyt długi, jednak za cienki, a na roślinność jest też za ciężki, nie?
Człowiek, który jest mistrzem kierownicy, okazuje się też w losowaniu. Samochody? To jest może to, czy nie? To zatrzymam konkurs.
W związku z tym tak naprawdę to jest...
I masz jazdy. No to będziesz musiał uważać, bo, bo w tym szybkim kursie sytuacja będzie bardziej skomplikowana i tu ewentualnie jakimś krótkim troszeczkę będzie
Raz chyba zabraliśmy gdzieś tego goloka do lasu i się okazało, że bez sensu, nie? Do cienkich gałęzi, nie? Lepsza jest siekiera i lepsza jest piła razem, nie?
Buty z Decathlona miałem w ostatnim filmiku. Tak, kupujemy też takie gówniane rzeczy, bo, bo, bo tak, nie? Czasem się kupuje. Dzisiejszym tematem na... Ktoś wygrał Częstochowy coś. Yy, tematem dzisiejszego odcinka, oprócz oczywiście tych targów, yy, powiązanym z targami. Ile już kręcimy materiału? pięć minut, bardzo dobrze. Yy, tematem tego naszego filmiku będzie tak zwany low profile. Wybierając się na te targi, zastanawialiśmy się, yy, jak się powinni ubrać goście, którzy zajmują się survivalem. Bo z reguły jak jeździmy na jakąś imprezę, no to wiecie, bojóweczki, noże, jakieś cuda niewidy, nie? Ale czy tak, czy tak ktoś spoza branży rozpoznaje gościa, że o, to są goście od survivalu, kurka, muszę mieć tyle gratów, spodnie Fjallravena muszę mieć, kurtkę Salewy muszę mieć, albo jakąś inną kurtkę, o, to nie nadaje się do survivalu. Właśnie nie, właśnie nie. I wymyśliliśmy, zobaczcie, low profile. Nowe spodnie Vertixa, które, o, moja żona kiedyś nosiła takie rurki, tak się nazywały. Śmiałem się z tego, ale zobaczcie, te spodnie, one się, o, jak naciągnę nawet je tak, to mają dużo stretchu, są bardzo wygodne, wyglądają low profile, oczywiście jakaś kieszonka na coś tam, jest mała wada drobna, bo wszystko z kieszeni wypada. W taksówce musiałem dwa razy sprawdzać, czy mi nic się nie wysunęło z kieszeni, więc to tak jest a propos testów i innych rzeczy, nie? Więc mamy, korzystamy z kolejnego produktu, ale wracając do tego naszego low profile, to właśnie tak wymyśliliśmy sobie, że ci goście po prostu mają być normalnie ubranymi gośćmi, z jakimiś tam akcentami typu tam buty, oczywiście miałem zawiązane, teraz wchodziłem na łódkę i powiedzieli, że nie mogę mieć w butach. Nie? I w związku z tym wymyśliliśmy sobie low profile, bo survival siedzi tak naprawdę w głowie, a bushcraft mam w plecaku. Tak ktoś ładnie ostatnio powiedział, nie? I tak to właśnie wygląda. Czyli ja z survivalem to jestem cały z tymi gratami, które mam w kieszeni, które mieszczą się w tych spodniach. Nie muszę mieć pasa, kapelusza z piórkiem, dlatego że na co dzień tak nie chodzę ubrany. Na co dzień chodzę, chodzę ubrany tak, jak jest mi wygodnie. Raz w spodniach moro, raz w spodniach takich. Natomiast na targach chcieliśmy być normalnymi gośćmi, którzy nie odrzucają. Czyli ktoś mnie patrzysz, no to Boże, jacyś mordercy, nie? Mimo tego i tak do nas nikt nie przychodził yy, i dziewczyny omijały nas dalekim łukiem, dlatego że patrzyli tak, mówi, Boże, morderca na pewno będzie chciał nas gwałcić, nie? Tak wyglądamy, nie? Czyli low profile, to pamiętamy cały czas o tym, że żebyś nie pokazywać, żeby nie, nie emanować tą swoją, wiecie, taktycznością i bojo, bojownictwem takim, dlatego że to tak naprawdę sprawdza się w lesie, przydaje się w lesie, nie? Chyba że ktoś lubi się, ja nikomu nie mówię, że tak ma być, tak macie się ubierać, ja mówię, jak my to widzimy. Low profile jest bardziej, lepiej odbierane niż ubranie. Zresztą widzieliśmy i spotkaliśmy na targach gości, no znam go, gościu z pułku, no, znam go, nie? W życiu byście nie dali złamanego dolara za niego, że on służy gdzieś w jakimś tam monozie czy gdzieś indziej, po prostu był ubrany sportowo, nie? Torba Essential.
Pojawiła się, było też w komentarzu, yy, były też komentarze, że bez sensu cały czas pedałowa i pokazujecie swoje rzeczy. No, to jest nasz kanał, możemy sobie pokazać, pokazywać, co chcemy, nie? Torba Essential właśnie pojawiła się w sprzedaży, właśnie jest sprzedawana yy, i zapraszam do nas do sklepu, ewentualnie do innych sklepów, bo wszystkie sklepy na całym świecie będą miały tą torbę, nie? Więc to już jest, ktoś chciał informację, czy jest, nie? Pojawił się też Kansbol w sprzedaży, czyli nóż, nowy nóż Mory. Jest to model wzorowany, jest to jakby kontynuacja Mory dwa tysiące, czyli głównie jest ta sama, natomiast inna rękojeść i inna pochewka, nie? W tej swojej formie jest taki troszkę
Survival. O tym już mówiliśmy dzisiaj i wczoraj, wspominaliśmy, mamy tutaj dwie firmy, które się tutaj
survival. Dwie?
Które ogarniają tego typu imprezy.
Kończymy, musimy tam biec. Kończ, biegniemy.
Mężczyzny, który powinien wjechać na kilka dni.
Do, do, do.